No, tym razem mamy 64. odcinek, część pierwsza w ogóle. To jest fanowski, można powiedzieć. Nie wiem, czy to Co jest? To jest G-Man? Czy mi się wydaje, słuchajcie? A to jest ta baza, czy jesteśmy dalej w tej bazie, gdzie byliśmy w 63. oryginalnym odcinku? Jezu, jaki on jak na speedzie, jak on poleciał szybko. Bardzo szybko leciał, widzieliście to? Biegł jak poparzony. To był G-Man, czy mi się wydaje? Ej, co to było? To G-Man chyba był. Połowa z niego została. Czemu oni w ogóle nawet nie strzelają? Czemu ten się opiera i nie strzela, nic nie robi? Jaka... Widzieliście to? To była kozacka duża bomba. Patrzcie, jaka to jest ogromna bomba. Rakieta. O, oha, to z tej bazuki. O, nieźle. Okej, 64. odcinek, słuchajcie. Zapraszam, ale to jest fanmade'owy, bardzo fajnie zrobiony. Naprawdę. Kurka, co to oni robią? Doświadczenia. Jezu, to już wiemy, jak powstaje mutant w takim razie. Patrzcie, to jest kamera, tam uwięziony jeszcze był. O, ja cię gwiżdżę, co tu się dzieje? Co? No nie, to co tu się dzieje? Czemu G-Man ma głowę człowieka? Co tu się podziało? TV Man tutaj wyciągnął ten. To jest dalej, co się... Wiemy, co się stało z TV Manem w ogóle. Ja cię gwiżdżę. Gdzie on uciekł? Ale tamte doświadczenia to mega kozackie, słuchajcie. Tu. Ale czekajcie, to jest... Dobrze są czy źli? Czemu kamery pracują z tymi naukowcami i ludźmi? Ten jest... To w końcu on jest złapany, czy nie? Czekajcie, nie rozumiem tego teraz. Ale mam zagwozdkę. I po co oni to tak zmieniają? Connection established.